Powstańcy żydowscy schronili się na górze i w twierdzy Masada. Chroniły ich potężne mury, mieli wspaniałe zapasy. Ale przyszli Rzymianie i rozbili obóz warowny nieopodal. Początkowo Żydzi dalej ufali swoim murom. Myśleli, że cóż im zrobią ci Rzymianie tu na tym płaskowyżu rozbici, kiedy chronią ich mury i zbocza góry. Jednak każde ludzkie zabezpieczenie można pokonać i Rzymianie wymyślili zbudowanie rampy. Kamiennej rampy. Było tu około 10 tysięcy niewolników żydowskich, którzy zbudowali tę rampę. Po niej wtoczono maszyny oblężnicze i zniszczono mury. Warto zobaczyć, jaka jest analogia do życia chrześcijańskiego tego obrazu. Niech Rzymianie oznaczają naszych wrogów, a szefem naszych wrogów jest sam diabeł. List apostoła Piotra mówi, że nie tak jak tutaj. Te mury można sforsować i historia tego dowiodła. Rzymianie dali radę. Ale diabeł chodzi wokół Kościoła Jezusa Chrystusa, wokół wspólnoty prawdziwych uczniów Jezusa Chrystusa. Nie budynków, nie wyznań, nie jakichś ludzkich organizacji, tylko wokół prawdziwych wspólnot uczniów Jezusa Chrystusa. Diabeł chodzi wokoło, ale nie może sforsować muru, jakim jest Jezus Chrystus wokół nas. Ci obrońcy zaufali murom, przegrali. My zaufaliśmy Chrystusowi. Zwycięstwo jest nasze.